Hejka, cześć, dzień dobry, dobry wieczór. Słuchajcie, witam się z Wami bardzo serdecznie. Mamy dzisiaj wtorek, jest siedemnasty dzień września i mamy Światowy Dzień Sybiraka, Światowy Dzień Bezpieczeństwa Pacjenta, Międzynarodowy Dzień Muzyki Country. Także tak rozpoczynamy wspaniałe wtorkowe porady i mam dla Was y, szybciutkie odcinki, właściwie cały tydzień wydaje mi się, mam nadzieję, będą dosyć szybciutkie, y, bo nagram je teraz ciągiem, także y, postarajmy się zrobić coś fajnego i zapraszam Was do oglądania. I jeszcze słuchajcie, zanim to, to jeżeli mogę Was o coś prosić, to będę bardzo wdzięczna, jeżeli zostawicie łapeczkę, komentarz, yy, zasubujecie, jeżeli tego jeszcze nie robicie i dołączycie do nas na Instagramie, TikToku lub Facebooku. Yy, Także już teraz bardzo Wam dziękuję za wszystko i przechodzimy do odcinka. I z takich rzeczy jako totalny must have na sam początek musimy zrobić, słuchajcie, listę swoich mocnych i słabych stron, czyli po prostu robimy dosłownie swoją własną jakby mapę i musimy znać siebie na tyle dobrze, żeby wiedzieć, w czym jesteśmy dobrzy, co jest naszą mocną stroną, jakie mamy zalety, a słuchajcie, wszyscy mamy ich na pewno bardzo dużo, ale musimy jednak być świadomi też swoich wad, bo słuchajcie, nikt nie jest idealny i ja też mam wiele wad, nad którymi musimy starać się po prostu pracować. E, także to jest niesamowicie ważne. Przede wszystkim umiejętność tego, żeby znaleźć w sobie zalety, żeby być świadomym tego, że słuchajcie, nie jesteśmy najgorsi na świecie i jest pełno rzeczy, w których jesteśmy bardzo, bardzo dobrzy, ale jednak warto też być świadomym, w czym jesteśmy troszeczkę słabsi i nad czym po prostu warto pracować. Także niesamowicie ważne jest to, żeby przede wszystkim być świadomym swoich wad, bo to jest niezwykła, myślę, trudność też, żeby znaleźć w sobie swoje zalety, ale jednocześnie nie zapominać o tym, że mamy swoje wady i warto po prostu nad nimi pracować. I tyle. I słuchajcie, dodatkowo tutaj bardzo ważny odnośnik. Yy, niesamowicie, niesamowicie ważna jest przy budowaniu pewności siebie samoakceptacja. I to jest niesamowicie ważne, żeby uświadomić sobie, jakimi jesteśmy ludźmi, bo każdy z nas jest inny, każdy jest troszeczkę inaczej zbudowany. Ja też, mimo tego, że mam wiele wad i potrafiłabym wymienić dużo, nawet od takich, że jestem jakby ciepłą, empatyczną, sympatyczną, z dobrym sercem, chcąc nieść pomoc osobom, bardzo szybko zapamiętuję różne rzeczy, przyswajam wiedzę, nie wiem, lubię uczyć się w ogóle wszelkich nowych rzeczy. Jestem super zręcznościowo, manualno zdolną osobą i potrafię tworzyć super sztukę.
Jestem też super w wymyślaniu w ogóle wierszy, pisaniu tekstów, także to jest też, myślę, moja mocna strona, ale jestem też przy tym, myślę, na tyle spokojną i poukładaną osobą, że moja ogromna cierpliwość i taki, taki nie, niesie czasami takie ukojenie dla ludzi, myślę, jeżeli, jeżeli mogę tak to opisać. Mm, ale przy tym mam też bardzo dużo wad, bo jestem na przykład spóźnialska troszkę, czasami się zdarza. To znaczy mam taki schemat życia, że lubię być zawsze na ostatnią chwilę albo dwie minuty po czasie. I z czego to wynika? Pewnie z tego, że jestem też bardzo powolną osobą, myślę, że dużo czasu mi zajmuje zrobienie czegoś albo zabranie się w ogóle do czegoś, ale też jednocześnie lubię robić rzeczy na ostatnią chwilę, co jakby nie jest y, dobre według mnie, że, że trzeba nad tym też popracować. Jestem świadoma tego, że czasami mi to nie wychodzi i bardzo często biegnę gdzieś na autobus w ogóle, bo jestem już spóźniona i tak dalej, także tak to wychodzi. Miejmy nadzieję, że się jutro na samolot nie spóźnię, bo będzie mi przykro. Eee, będzie mi bardzo przykro. Słuchajcie, z dodatkowych jeszcze rzeczy myślę, że jestem czasami zbyt emocjonalna, zbyt wrażliwa, bo, bo słuchajcie, sam fakt tego, jak jednocześnie może to być i moja wada, i moja zaleta, to jest po prostu niesamowite, że w zależności od tego, jak zinterpretujecie czasami niektóre rzeczy, to, to może być i wada, i zaleta. Że ja będąc osobą y, spokojną, cierpliwą, jednocześnie powolną, jestem w stanie i y, panować nad sytuacją, uspokajać inne osoby, dobrze kontrolować to, co się dzieje, ale jednocześnie potrzebuję na to tak dużo czasu, że czasami się nie wyrabiam. No i tak to wygląda. E, I tak samo, słuchajcie, z moją wysoką wrażliwością. Jestem przeogromnie empatyczną osobą, a przynajmniej za taką się uważam i mam nadzieję, że, że tak też mnie odbierają inni, a nie, że myślą, że jestem wredna. E, ale staram się być zawsze, mm, zawsze po prostu z sercem na dłoni dla każdego człowieka i to jest również jednocześnie, myślę, wada, a przynajmniej nie wada może jakby takiej osoby z takim charakterem, tylko moja wewnętrzna słabość, bo to niesie mi też bardzo dużo bólu czasami w życiu, że, że naprawdę przejmuję się bardzo, bardzo mocno niektórymi rzeczami. Czasami wszystko roztrząsam, zbyt emocjonalnie podchodzę, co też jest niedobre i wiem, że muszę nad tym pracować, także myślę, że to jest spoko spostrzeżenie, prawda, że mamy swoje wady i zalety i trzeba nad nimi pracować i przede wszystkim niesamowicie ważna jest tutaj samoakceptacja, czyli to, żeby wiedzieć, jakim się jest i pomimo wszystkich super rzeczy wiedzieć, że tutaj jesteśmy gorsi troszeczkę, ale możemy nad tym popracować i to nie skreśla nas jako człowieka, nie zmienia faktu, że jesteśmy super, bo mamy pełno, pełno po prostu wspaniałych cech, za które tyle ludzi po prostu mnie kocha i mnie szanuje i to też wykazuje, że jestem naprawdę super osobą, pomimo swoich wad, które czasami denerwują i mnie, i wszystkich wokół, ale no staram się nad tym pracować i myślę, że to jest ważne. I słuchajcie, najważniejszy klucz tego, jeżeli sami siebie zaakceptujecie, Automatycznie staniecie się bardziej pewni siebie. I to jest po prostu klucz do wszystkiego. Jeżeli sami ze sobą dobrze będziecie żyć, automatycznie będziecie bardziej pewni siebie. Bo nie trzeba być takim, wiecie, shy po prostu, że e, co inni o mnie pomyślą, albo że o, on ma na przykład markowe ubranie, a ja nie mam i co ja mam teraz zrobić? Bo słuchajcie, tutaj upada właśnie nasza samoakceptacja i pewność w samego siebie. To jest klucz do sukcesu. Musicie pamiętać, że to wy jesteście super osobami i to, że nie wiem, nie macie jakichś markowych ubrań lub to, że nie wiem, ktoś ma drip, bratku, a ty nie, to wiecie, kij z tym, nie? Ale jeżeli sami siebie zaakceptujecie i będziecie w zgodzie ze sobą żyć, a nie przypodobywać się innym lub załamywać się, bo wy nie macie żadnych zalet, tylko same wady, słuchajcie, absolutnie nie. Bo może ktoś jest lepszy od was w malowaniu, a może ktoś od was lepiej śpiewa, a może ktoś jest ładniejszy, a może ktoś się lepiej ubiera, słuchajcie. To nie definiuje was jako człowieka. I tak samo oceny, że jeżeli, słuchajcie, ktoś ma średnią sześć zero, może mieć i siedem zero, mi to obojętne, ale jeżeli ten ktoś nie pracuje nad własnym sobą, jeśli nie jest sam ze sobą zgodny i nie jest e, szczęśliwy sam ze sobą, to po jaki kij po prostu? Nie wiem. I teraz wkraczamy w ten drugi etap, czyli należy dobrze się przygotowywać, należy się rozwijać, należy planować, dbać o swoje pasje, o swoje hobby, pamiętać o aktywności fizycznej oraz mm, o tym, żeby dobrze się prezentować samemu ze sobą, żeby bardziej automatycznie być pewnym siebie. I teraz tak, to nie chodzi o to, żebyście zgrywali nie wiadomo kogo, zaczęli się markowo ubierać, chodzić w ogóle na siłownię, jak to teraz jest modne, nosić same markowe ubrania, żeby udawać po prostu kogoś, kim się nie jest. Nie, absolutnie nie. Chodzi o to, żebyście starali się jak najlepiej wypaść w każdej sytuacji, bo bardzo możliwe, że jeżeli ubierzecie coś fajnego, jeżeli jakoś fajnie się uczeszecie, jeżeli na przykład, nie wiem, zadbacie o siebie, będziecie aktywniej troszeczkę żyć i troszeczkę więcej się ruszać, to to sprawi, że automatycznie będziecie mieli więcej energii oraz pewności siebie, że macie takie, okej, założyłem coś ładnego, czuję się bardziej pewny siebie. I tutaj, słuchajcie, nie muszą być jakieś markowe ubrania, bo ja na przykład dobrze się czuję w takim totalnie zwykłym t-shircie kupionym za dziesięć złotych i to nie ma żadnego znaczenia, bo warto, żeby po prostu, wiecie, samemu ze sobą dobrze sobie żyć i to jest najważniejsze. Dlatego jeżeli wy się tak dobrze czujecie, to super. Że jeżeli ktoś ma białe Air Force'y, w ogóle dresy, krótki crop top yy, i iPhone'a yy, i nie wiadomo co, to słuchajcie, jeżeli tak wam jest dobrze, jeżeli tak czujecie się ok, jeżeli tak czujecie się pewni siebie i tak chcecie, macie takie możliwości, spokojnie, tylko że pytanie, czy naprawdę tak macie, czy robicie to pod publikę, to znaczy jeżeli chcecie zaszpanować, bo tak jest modnie, to słabo troszeczkę. Jeżeli to jest wasz powód, to słabo. A jeżeli ubieracie się i dbacie o siebie dlatego, żeby ze sobą żyło się lepiej, bo przecież to wy żyjecie, a nie inni za was, więc warto po prostu zadbać samemu o siebie. Z dodatkowych rzeczy, jeżeli mogę wam coś radzić, to na przykład uczęszczając do szkoły, czy nawet później, nie wiem, na studiach, czy w pracy, czy gdziekolwiek, warto się dobrze przygotować. To znaczy, jeżeli na przykład w szkole nie lubicie się jakoś bardzo uczyć, to jeżeli was to totalnie nie interesuje, to nauczcie się na przykład na trójkę po prostu, żeby wiecie, żeby zdać, a jeżeli coś was serio interesuje, to, to uczcie się o, o wiele bardziej. Wiadomo, że to jest wtedy super, jeżeli coś was kręci, ale jeżeli nie, to też nie przymuszajcie się na siłę, żeby też pamiętać o swoich pasjach i zainteresowaniach. Bo jeżeli dobrze czujecie się w jakiejś tam tematyce, to rozwijajcie się w niej, bo to zwiększy waszą pewność siebie. I to jest też bardzo ważny aspekt, myślę, żeby też się dobrze w sumie przygotowywać do szkoły. I wiecie, żeby tam dobrze napisać sprawdzian, co nie, żeby tam cokolwiek wiedzieć, nie, nie żeby później był lekki problem, lekka kraksa, mm, tylko żeby serio się po prostu przygotować do szkoły. A wydaje mi się, że jeżeli jesteście przygotowani do szkoły, to, to Wam też troszkę pomoże w pewności siebie. I teraz mam taką drobną radę w sumie, że jeżeli przed Wami jakiś tam sprawdzian, egzamin, cokolwiek, to pomimo tego, że niby wiecie, że umiecie, to spróbujcie przeczytać jeszcze raz materiał lub, nie wiem, nagrać się na dyktafon i posłuchać siebie, czy na pewno dobrze wszystko rozumiecie, czy jesteście przygotowani, bo jeżeli sami się sprawdzicie i będziecie wiedzieli, że jesteście nauczeni, to automatycznie zwiększy się wasza pewność siebie. Także podsumowując takie oto rady, przede wszystkim robimy swoją listę mocnych, słabych stron, jesteśmy świadomi swojej mapy charakteru oraz pamiętamy o samoakceptacji, bo to jest niezwykle kluczowe do pewności siebie, bo bez tego naprawdę ani rusz. I kolejne, warto jest zadbać o samego siebie, ubierać się może nie markowo, ale warto ubierać się schludnie. Jeżeli na przykład, nie wiem, kogoś nie stać na jakieś supermarkowe, drogie ciuchy, buty i tak dalej, to ja, słuchajcie, byłam sama w takiej sytuacji, że jako dziecko po prostu ubierałam się w jakichś zwykłych ubraniach, nawet kupionych na jakimś ryneczku, czy w ogóle po, po kimś. I to też jest super, że to wcale nie ujmowało mi jako, jako osobie, tylko mm, wręcz dodawało mi takiego poczucia, że okej, że jestem ładnie ubrana, że nie mam markowych rzeczy, ale to są rzeczy y, czyste, ładne, pachnące, wszystko jest okej, niczego mi nie brakuje. Y, I myślę, że to jak najbardziej dodaje, że patrząc teraz na to, co się dzieje, tak szczerze, ja wchodząc do galerii widzę wszystkich ubranych identycznie praktycznie. Do tego stopnia, że mam nastoletnią siostrę i jak ja idę z nią do galerii, to ja później patrzę w sklepie i nie mam pojęcia, która to jest ona. Dosłownie. I to jest szalone, bo jeżeli odnajdujecie w tym siebie, okej, nie mam jakby absolutnie nic do powiedzenia. To jest całkowicie spoko. Ale jeżeli robicie tak dlatego, że inni tak robią, Nie, słuchajcie, to jest szalone, tak nie robimy. I warto, słuchajcie, pamiętać tutaj też o tym, żeby inwestować w samego siebie, żeby się rozwijać, żeby się uczyć, żeby starać, stawiać coraz wyższe cele i zmierzać też do tego kierunku, żeby, żeby po prostu czuć się samym ze sobą coraz lepiej. Także przede wszystkim pamiętajcie o tym właśnie. Robimy listę swoich mocnych, słabych stron, pamiętamy w tym o samoakceptacji oraz samorozwój, czyli aktywność fizyczna, jakieś ładne, schludne ubrania, przygotowanie się do szkoły, żeby z pozytywną energią wejść i budować powolutku pewność siebie. Maluteńkimi kroczkami powolutku, z każdym kolejnym dniem osiągając sukces. Tego Wam strasznie życzę i trzymam za Was kciuki oraz zapraszam Was na resztę filmików. I co? Widzimy się oczywiście już jutro, a słyszymy się, mam nadzieję, w komentarzach lub napiszcie do nas, dajcie znać, co o tym sądzicie i jak Wam poszło. Także mm, całuski dla Was i widzimy się jutro. Pa, pa!